Czasem chciałem odejść już stąd daleko. Chciałem zniknąć, nie być tu, wrócić tam. Wtedy myśl. We mnie z tobą czas. Znów, jeszcze raz spróbować chcę. Pragnę płynąć, iść. Dokąd, gdzie? Przed siebie. Moje życie moim jest. Thomas Mann też Lido znał. Vivaldi też siebie w czasie szukał, w słowach gubił, odnajdywał w muzyce. Czy kochał? Anna Giro, kobieta, muza. Czy dla niej grał? Dla miłości pisał. On w dźwiękach oczu, ust, kształtach był. Do dziś. Dźwięki we mnie są. Może też. Już tylko chcę w ciszy żyć. Venezia, Venedig, Venice. Ich lebe noch, mit und ohne dich. Nie pamiętasz mnie. Dziś oprowadzam cię po Wenecji, pełnej moich snów.
Widzisz słońca, czerwień, widzisz blu. Tutaj mnóstwo moich marzeń jest. I ja sam jestem też. Wiosną, latem opowiadam tobie moje sny. Czujesz? One żyją. One tu wszędzie są. Jesień znów wiatrem wita mnie. Wtedy suszę łzy. Zimą czasem w gwiazdki, w biel ubieram cię. W moich snach kocham cię. Nie wiem, czy pojmujesz mnie. Może w tym nie ma mnie. Może jesteś tylko w snach, w gwiazdki, w czerwień, blu, schowany, zapomniany czas i miejsce. Dłonie są pełne moich snów, wysuszonych ust. Czy poznajesz mnie i siebie w naszych snach, zatrzymany w miejscu czas? Droga nieba tu w gondoli zaczyna się do gwiazd.